Przed wami twierdza. Terminus nie podda się bez walki. Jeśli ją zaatakujecie, spodziewajcie się posiłków.
Wykryliśmy sygnaturę energetyczną nowej anomalii w strefie zamkniętej. Sprawdźcie to.
Tu Rawienów. Jestem w pobliżu tych współrzędnych. Grupa uderzeniowa, spotkamy się na miejscu.
Eee, lepiej ruszajcie się szybko tam na dole. Widzę konwój Terminusa pędzący w stronę tej anomalii.
Jestem na miejscu. Fletcher jest w tym konwoju. Mają ze sobą pochłaniacze. Pizdiec. Próbują za ich pomocą naruszyć anomalię.
Siły Terminusa tak po prostu wyparowały? Rawienow, słyszysz mnie? Rawienow, odbiór.
Zgubiliśmy sygnał nadajnika. Grupa uderzeniowa, sprawdźcie to i zdajcie raport.